Witam wszystkich Was na kanale Rosyjski od Podstaw R O P. Jest to podstawowy kurs dla tych, którzy chcą rozpocząć naukę języka rosyjskiego od podstaw lub którzy mieli kiedyś styczność z rosyjskim, lecz po prostu zapomnieli, a chcieliby sobie przypomnieć. W dzisiejszym odcinku zapraszam Państwa do pierwszego tematu kursu. Są to zwroty grzecznościowe. I zaczynamy tutaj, przygotowałem dla Was po lewej stronie zwroty przetłumaczone na język polski, na rosyjski przetłumaczone są po stronie prawej. Więc może zaczniemy od pierwszego. Jest to pierwszy zwrot. Dzień dobry. Здравствуйте. Здравствуйте jest bardziej używane urzędowo. W języku rosyjskim dzień dobry również jeszcze jest oznaczane w dwóch innych zwrotach. Dobre utro i dobry dzień. Dobre utro używamy do godziny dwunastej, do południa. Tak pytając kogoś, czy poranek jest dobry po prostu. Następnie po godzinie dwunastej dobry dzień. Czy pytamy się, czy dzień jest dobry. Tak, здравствуйте używane jest bardziej tak urzędowo. Witaj. Здравствуй. Здравствуй. Cześć. Привет. Привет. Do widzenia. До свидания. До свидания. Do zobaczenia. До встречи. До встречи. Do jutra. Do завтра. Do завтра. Na razie, cześć, na pożegnanie. Пока. Пока. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobranoc. Spokojnej nocy. Spokojnej nocy. Przykro mi. Mnie очень жаль. Mnie очень жаль. Wybaczy pan pani? Простите. Простите. Proszę. Пожалуйста. Пожалуйста.
Dziękuję. Spasibo. Spasibo. Na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie. Proszę, używane w kawiarni, w restauracji. Poproszę. Dajcie mnie, пожалуйста. Dajcie mnie, пожалуйста. Tak, proszę. Да, пожалуйста. Да, пожалуйста. Nie dziękuję. Нет, спасибо. Нет, спасибо. Nie ma za co. Nie za что. Nie za что. Tak, jest to zbiór najważniejszych wyrażeń, jeżeli chodzi o przywitanie i żegnanie się po rosyjsku. Następny temat to zawieranie znajomości i tam również powtórzymy sobie zwroty z dzisiejszego dnia. A ja dziś dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do następnego odcinka.